Always came without any warning.
Using alcohol or other psychoactive drugs, including marijuana, may trigger a flashback, but it can also occur without any outside stimulation.
Picie alkoholu lub przyjmowanie innych substancji psychoaktywnych, w tym także palenie marihuany, jest przyczyną występowania flashbacków. Mogą one pojawiać się także bez udziału bodźców zewnętrznych.
I've had a lot of acid flashbacks.
Miałam wiele flashbacków.
I've seen people's faces changing right in front of me.
Patrzyłam na jakąś twarz, która nagle zaczynała się zmieniać.
Really scary. I've heard voices calling me when I'm home alone.
Kiedy zostawałam sama w domu, słyszałam głosy i bardzo się bałam.
I've heard door slamming.
Wydawało mi się, że ktoś trzaska drzwiami.
Thinking people are in my house.
Takie wizje nachodzą człowieka niespodziewanie.
Flashbacks can happen anywhere at any time.
A person's tolerance to LSD develops rapidly.
Jeśli LSD jest przyjmowane codziennie lub w zwiększonych dawkach, wzrasta tolerancja organizmu na tę substancję, a efekt psychodeliczny zanika już po 4-5 dniach stosowania.
If it's used every day, even if the dose is increased, there would be no psychedelic effects at all on the fourth or fifth day.
There was a point in my life in which I took a lot of acid in consecutive days, and after you do that for enough time, enough days in a row, you get like an acid burnout where you feel like you can't think, you can't really do anything with much success at all.
Przez pewien czas codziennie brałem dużą dawkę LSD. Jeśli bierzesz kwas dzień po dniu przez dłuższy czas, wypalasz się. Czułem się niezdolny do wysiłku umysłowego. Niczego nie potrafiłem porządnie zrobić.
You know, it just ruins your intellectual thought processes, basically.
Kwas całkowicie rujnuje intelekt.
The problems that LSD use creates are often coupled with anxiety and mental depression.
U ludzi biorących LSD pojawiają się często lęk i depresja.
Eventually, the feeling I got coming down off the acid got worse and worse.
Gdy dochodziłem do siebie po zażyciu LSD, czułem się coraz gorzej.
Come down happened sooner. And the feeling I had of anxiety, absolute paranoia, absolute terror, and suicide, just it got to be so intense and unavoidable that I had to stop taking it.
Cierpiałem na lęki, urojenia prześladowcze i miałem myśli samobójcze. Były tak natrętne, że w końcu przestałem brać.
People who use LSD almost always take other drugs in addition.
Ludzie, którzy przyjmują LSD, często biorą także inne narkotyki.
Most of these intensify LSD's hallucinogenic and harmful effects.
Większość z nich nasila szkodliwe działanie LSD.
I often mixed LSD with crystal meth or on separate occasions with cocaine.
Często mieszałem LSD z krystaliczną amfetaminą. Kilka razy także z kokainą.
And each time the effects were intensified.
Za każdym razem działanie było silniejsze. Serce biło mi bardzo szybko.
My heartbeat was very accelerated.
Czułem się tak, jakbym miała umrzeć.
I felt like I was going to die. It was really, very dangerous.
To było naprawdę bardzo niebezpieczne.
When a pregnant woman uses LSD, it passes through the placenta barrier and may harm the developing fetus.
Jeśli kobieta ciężarna bierze LSD, narkotyk przenika przez łożysko i może spowodować uszkodzenie rozwijającego się płodu oraz uszkodzenie chromosomów zarówno osoby przyjmującej narkotyk, jak i płodu.
Damage to the chromosomes of the user and the fetus is another possibility. Now, let me make one thing clear.
Niektórzy mogą mieć złe doświadczenia z LSD.
While some LSD users have suffered psychological damage, other users have shown no noticeable adverse effects.
Inni w ogóle nie zauważą niepożądanych skutków. Wpływ LSD na poszczególnych ludzi jest bardzo różny i nie można go z góry przewidzieć.
The impact of LSD on each individual varies considerably and is unpredictable. This is ergot, a fungus that grows on rye and corn.
To jest sporysz. Grzybek rosnący na życie i kukurydzy.
LSD was originally synthesized.
Początkowo LSD syntetyzowano właśnie ze sporyszu.
Mushrooms are also, and the psychedelic effects of so-called magic mushrooms have been known for thousands of years.
Do tej grupy należą także grzyby psychodeliczne. Działanie tych magicznych grzybów znane jest od tysięcy lat.
The best known are the psilocybe mushrooms.
Najbardziej popularne są grzyby zawierające psylocybinę.
They have a bitter taste and an acrid odor.
Mają one gorzki smak i ostry zapach.
Initial reactions are nausea, muscular relaxation, coldness of the limbs, and dilation of the pupils.
Początkową reakcją po spożyciu grzybów są mdłości, zwiotczenie mięśni, ochłodzenie kończyn i rozszerzenie źrenic. Później pojawiają się wizje podobne do tych, które występują po LSD.
After this come the psychedelic LSD-like visions.
The first time I took mushrooms, I took too many, and I didn't know what was going to happen to me.
Kiedy próbowałem grzybów po raz pierwszy, zjadłem ich za dużo. Nie pamiętam, co się ze mną działo.
I ended up laying on my friend's bed, and if I opened my eyes, I would see a really blurry vision of my surroundings, and anything that moved would create trails, and it would distort everything, and it would make me feel sick to my stomach.
Kiedy się ocknąłem, leżałem na łóżku kolegi. Otworzyłem oczy i wszystko wydało mi się jakieś zamazane. Tak jakby przedmioty, które widziałem, zostawiały za sobą ślady w powietrzu. Zrobiło mi się niedobrze, więc zamknąłem oczy.
So I would close my eyes, and when I closed my eyes, I would hallucinate a room full of people in black and white, and they were all staring at me and trying to talk to me, but I couldn't hear them.
Ale wtedy pojawiły się nowe wizje. Zobaczyłem pokój pełen ludzi w czerni i bieli. Gapili się na mnie i próbowali mi coś powiedzieć, ale ja ich nie słyszałem.
And they grew fangs and turned into monsters, and basically,
Wyrosły im wielkie kły i zaczęli się zmieniać w potwory. Potem zwymiotowałem.
Once after taking a really large amount of fresh psilocybin mushrooms, me and two of my friends came onto it really, really quickly, and I immediately got very paranoid, and I experienced what I felt was the devil standing behind me and breathing on my neck.
Pewnego razu zjedliśmy z dwoma kolegami bardzo dużo grzybków. Od razu zaczęliśmy odpływać. Nagle dostałem psychozy. Wydawało mi się, że stoi za mną diabeł. Czułem jego oddech na szyi.
He had horns, it was like textbook devil.
Miał rogi. Był jak żywy.
It was absolutely terrifying, and it seemed like it wouldn't stop or end.
Przeraziłem się. Myślałem, że ten koszmar nigdy się nie skończy. Nigdy przedtem tak się nie bałem.
I've never felt fear like that in my life before or since.
Psychedelic mushrooms can also produce flashbacks and lasting psychological illness.
Przyjmowanie psychodelicznych grzybów może być przyczyną zaburzeń psychicznych pojawiających się w odległym czasie.
One time after taking mushrooms, I looked at my television, and it was off, and I saw this vision of a man raping my niece, and there was blood all over her, and she was spasming.
Pewnego razu wziąłem grzyby i zacząłem oglądać telewizję. Nagle wydało mi się, że widzę faceta, który gwałci moją siostrzenicę. Była cała we krwi i płakała. To był przerażający widok.
It was just a very, very horrible sight. And I knew that I saw this as a result of taking mushrooms.
Jednocześnie zdawałam sobie sprawę, że widzę te rzeczy, ponieważ zjadłam grzyby.
It was just a horrible, horrible experience.
after I used mushrooms, I was really afraid because I thought I was going to lose my mind.
Po zjedzeniu grzybów wpadłem w panikę. Bałem się, że zwariuję.
And I thought I had lost my mind, and I couldn't distinguish between right and wrong.
Teraz, kiedy o tym myślę, wydaje mi się, że byłem wtedy naprawdę bliski szaleństwa. Nie potrafiłem odróżnić, co jest dobre, a co złe.
I tried, but I couldn't do it.
Mimo że próbowałem, nie udawało mi się to.
I thought I was going to be that way for the rest of my life, and it was scary.
Myślałem, że tak już będzie zawsze.
The peyote cactus is another well-known psychedelic plant.
Inną znaną rośliną o właściwościach psychodelicznych jest kaktus meksykański, zwany potocznie pejotlowym.
Its buttons contain mescaline that causes a mild LSD-like experience.
Owoce kaktusa zawierają meskalinę, działającą podobnie jak LSD.
The buttons taste very bitter, and eating them is often followed by vomit.
Są one bardzo gorzkie. Po ich zjedzeniu często występują wymioty.
I think acid and other hallucinogenic plants, like mushrooms and peyote, actually act as stepping stones to harder drugs like crystal meth and cocaine and heroin, which I eventually found myself using.
Kwas, grzyby i pejotl były dla mnie swego rodzaju wprowadzeniem do twardych narkotyków, takich jak krystaliczna amfetamina, kokaina i heroina, które zacząłem brać później.
Anyone thinking about using mind-altering substances should know that tinkering with your brain is dangerous.
Każdy, kto myśli o zażywaniu substancji halucynogennych, powinien wiedzieć, że eksperymentowanie z własnym mózgiem jest niebezpieczne.
We live in a competitive world.
Żyjemy w świecie, w którym panuje współzawodnictwo.
Even losing a fraction of the brain's information processing and retaining capacity might put you at a disadvantage to those who didn't impair their minds with it.
Upośledzenie mechanizmów przetwarzania i zapamiętywania informacji może stawiać was w gorszej sytuacji w stosunku do osób nie przyjmujących narkotyków.
Don't take the risk.
Nie ryzykujcie.
Ultimately, it's you who makes the decision to take or not to take drugs.
Ostatecznie to wy podejmujecie decyzję o tym, czy brać narkotyki, czy też je odrzucić.
Please, make an intelligent choice while you still can.
Dokonajcie mądrego wyboru, póki nie jest za późno.